Powitać wszystkich. Witam serdecznie, moi drodzy, na moim kanale Umiarkowany Preppers. Taki filmik, no trochę będzie kontrowersyjny, niemniej jednak dostaję dużo pytań <clears throat> odnośnie tego, czym się bronić w przypadku napaści, ataku. Jeżeli ktoś na przykład będzie chciał odebrać moje zapasy, zagrozić mnie, mojej żonie, okraść moje mieszkanie, mnie. Czym tutaj się bronić w sytuacji, gdy właśnie dojdzie do takiego zdarzenia? Ja Wam powiem taką rzecz. Broń ma w sumie takie cztery zadania. Pierwsze to jest, wiadomo, zabijać, drugie odstraszać, trzecie ranić, czwarte obezwładniać. Często gęsto wystarczy to drugie, ta druga opcja. Tak, że wystarczy, że no, potencjalny napastnik zobaczymy, czy coś mamy w dłoniach, chociażby to, albo chociażby to. I z reguły mu się odechce nas atakować. No chyba że będzie bardzo zdeterminowany. Ja jeszcze też poruszę tutaj aspekty prawne tej samoobrony, no bo to też jest ciekawa sprawa. Natomiast tak, ja nie będę mówił, co trzeba w domu posiadać. Ja powiem, co z reguły jest w każdym domu. <clears throat> Przepraszam, gardło siada. Czym możemy się tak na dobrą sprawę obronić sami, tak, przed napastnikiem. No słuchajcie, to są takie przykłady oczywiście. Czyli zobaczcie, <clears throat> posiadając piwnicę, garaż, warsztat, kuchnię, nawet łazienkę, znajdziemy pewne przedmioty, którymi skutecznie możemy się obronić przed napastnikiem. Możemy tego napastnika też obezwładnić, tak? No możemy mu też spuścić manto, ale z tym się może nie zagopolowujmy za mocno. Zwłaszcza że zaraz to powiem w aspektach prawnych, jak to wygląda. Więc powiem tak, no sami w domu mamy dużo przedmiotów, elementów, którymi faktycznie możemy się skutecznie obronić. Chociażby nawet taka plastikowa, zwykła rurka, jakaś tam instalacyjna, którą też można się od jakiegoś tam napastnika potencjalnego opędzić. Kawałek łańcucha czy grubej liny, gdzie też można zniechęcić potencjalnego napastnika do tego, żeby się nami zainteresował, a bardziej zachęcić go do tego, żeby się przestał nami interesować. Więc też jest tutaj taka możliwość, czy nawet tutaj kawałek jakiegoś kija został mi, nie wiem, z jakiejś konstrukcji, chyba jakąś tam sobie robiłem podporę pod stołek i mi tutaj kawałek został.
Więc też to może być skuteczne do samoobrony. Natomiast wchodzimy też tutaj w takie coś jak aspekt prawny tej samoobrony, ponieważ nadal funkcjonuje w naszym prawodawstwie coś takiego jak przekroczenie obrony koniecznej. Oczywiście prawo zezwala nam na to, żebyśmy się bronili. Żebyśmy bronili siebie, swojego zdrowia, swojego mienia. Natomiast prawda też jest taka, że nie możemy się w tym aż za bardzo zagalopować. Czyli innymi słowy mówiąc, nie możemy się tak obronić, może inaczej to ujmę. Musimy się tak obronić, żeby też z tego tytułu nie mieć jakichś prawnych konsekwencji, tak? I kiedy na przykład takie prawne konsekwencje mogą być? No na przykład, no nie wiem, biorę sobie tego kija, powiedzmy, tak? Spotykam, jest napastnik, tak? Coś mi próbuje zrobić. Ja biorę tego kija i na przykład tego napastnika okładam tym kijem po plecach, po ramionach, po czterech literach, po nogach, tak? I w tym momencie ten człowiek uznaje, dobra, ja go nie ruszam, już mam dosyć, uciekam. Wtedy to prawdopodobnie będzie obrona konieczna. Natomiast jeżeli ten człowiek zacznie uciekać, a ja z tym kijem za nim pobiegnę i go nadal zacznę okładać, to już to może być przekroczenie obrony koniecznej. Także słuchajcie, tutaj jest taki właśnie aspekt prawny. To może być już uznane jako przekroczenie obrony koniecznej. Druga sprawa, na przykład, no nie wiem, ktoś mi się włamuje tutaj do tej mojej kanciapy. Ja chwytam tego kija, złodziej widzi mnie z tym kijem, no i po prostu ucieka. No to to jest obrona konieczna. Ale jeżeli ten złodziej ucieka, ja z tym kijem za nim biegnę, jeszcze coś mu tam zrobię, na zasadzie dam mu nauczkę, to to już może być przekroczenie obrony koniecznej. Także słuchajcie, tutaj mówię to też tak trochę ku przestrodze, bo z tą kwestią to jest takie stąpanie po cienkim lodzie. No niestety tak to nasze prawodawstwo działa. Mamy prawo się bronić przed napaścią, przed agresją, przed kradzieżą, ale też musimy w tym wszystkim zachować, no powiedzieć zdrowy rozsądek, to jak nic nie powiedzieć, zwłaszcza że będziemy wtedy działali w emocjach. Więc to jest głównie chyba już taka bardziej interpretacja sądu, jak to sąd by wziął i powiedzmy zinterpretował. Czy to była obrona konieczna, czy też przekroczenie obrony koniecznej, tak? Natomiast no, kwestia jest taka, że naprawdę mamy w domu bardzo dużo rzeczy, nawet bezpozornie rzecz śmieszna, tak? Taki wałek, którym możemy faktycznie odeprzeć atak potencjalnego agresora, napastnika, albo po prostu spowodować to, że jak on zobaczy to coś w naszych dłoniach, to mu się odechce nas atakować, bo stwierdzi, nie ma sensu narażać swojego życia i zdrowia, tak? Bo nie wiadomo, do czego zdolny jest ten, który będzie bronił siebie albo swojego mienia. Więc też na zasadzie psychologii takiego odstraszania również. Także broń nie musi służyć tylko i wyłącznie do zabijania, okładania tego przeciwnika, ale równie dobrze taki przedmiot w naszych rękach może go skutecznie odstraszyć, tak, że on już na sam widok takiego przedmiotu, któregokolwiek z nich, zaniecha tego ataku. Więc może tutaj zadziałać też system odstraszania. Tak jak mówię, no temat jest kontrowersyjny, tak. Ja zachęcam oczywiście tutaj do komentowania. Ja bardzo jestem ciekaw waszej opinii na ten temat. No myślę, że YouTube mnie tutaj bardzo nie wypika za to, co tu pokazałem, że ja też jakichś konsekwencji prawnych nie będę miał. No, zwłaszcza, że wszystkie te przedmioty to są przedmioty, które są bez zezwolenia. Natomiast, tak jak mówię, no jest jeszcze aspekt prawny tego przekroczenia obrony koniecznej, więc też warto sobie się tutaj zagłębić w to. Oczywiście mamy prawo się obronić, no ale oczywiście też funkcjonuje to przekroczenie obrony koniecznej. Aha, kiedy te przedmioty nie zadziałają? No nie zadziałają w sytuacji, kiedy będziemy mieli napastnika z bronią palną w ręku. No jeżeli wyskoczy nam człowiek nawet z czarnoprochowcem, nie wiem, z jakimś innym pistoletem, kałasznikowem, raczej się tym nie obronimy. Tak więc no też tutaj taki temat kontrowersyjny. Ale na przykład przed jakimś tam złodziejem, który włamuje się tutaj, żeby go chociażby przestraszyć, żeby uciekł, jak najbardziej tak. Czy do kogoś, który próbuje nam, nie wiem, napaść mnie w domu i z łapami do mnie wchodzi, jak najbardziej tak. Natomiast, tak jak mówię, są cały czas te aspekty prawne i też trzeba mieć to z tyłu głowy. Na dzisiaj z mojej strony to będzie wszystko. No mam nadzieję, że trochę ten temat naświetliłem. Mam nadzieję, że też nie wystraszyłem tutaj nikogo. No może nie będzie tak źle. Jak zwykle zapraszam do komentowania, do łapek w górę, do polecania mojego kanału. No i co? Słyszymy się, moi drodzy. Trzymajcie się, cześć.